Cześć, tu Gurthang i dziś kontynuujemy rozgrywkę w Painkillerze Overdose. Zmierzymy się z poziomem o nazwie Bunt, chociaż oryginalnie poziom nazywał się po angielsku Riot, czyli zamieszki. Więc nie wiem, czy to błąd tłumaczenia, czy po prostu to rzeczywiście będziemy mieli z buntem do czynienia. No ale dobra, sprawdźmy sobie karty. Aha, 12 zł mamy, no to możemy zapomnieć o kartach nowych. Zaczynajmy poziom.
Nice day for a stroll through purgatory.
O nie, asteroidy. Meteory jakieś. No nie, tutaj mamy.
Juicy.
Kurde, te asteroidy nam więcej robią damage'a niż... To jest główka.
Tastes like chicken.
Dobra. A jeszcze nie sprawdziłem, co mamy... Kurde, jak biją. Co mamy zrobić na tym poziomie? Nie zebrać zbroi żadnej. Ciekawe, jakiś park?
Yeah. It's my shiny half-demon butt.
Jacyś fani hip-hopu? Ze sprayami. Ale nie, beczułką mówimy nie.
Yeah. Dun, dun, dun. Another one bites the dust.
Mi się wydawało, czy tam jeden miał pistolet w ręku. Dobra, zmykaj. Jeszcze będziesz próbował na solo. Aha, czyli ci w szarych bluzach mają gnaty. Prosto w serducho.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning. Tastes like chicken.
Nie ma tu dziś jeszcze ammo? Nie ma. Ale Nowy Jork teraz jakiś. Metro. O kurde, to nawet... To jednak miały być zamieszki. Tylko źle przetłumaczone to zostało.
Unrest forever.
Ojej, tym gazem to jednak będą nas lali. Czyli ci goście w kapturach z tą policją się naparzają po prostu. Dobrze wiedzieć, tylko ta policja jest gorsza do zabicia, bo
Tastes like chicken.
mają tarczę. Kurde, poszedłbym tam, bo tam wiem, że amunicja jest, widziałem. Ale duszy nie mogę zebrać, bo się zamienię w demona. Ten tryb demona mi się przyda. Na pewno mi się przyda, niech to zniknie tylko. O. Super. O. No nic więcej nie ma. Niby tylko zamieszki, ale lawa wszędzie, jakby kurde jakiś wulkan wybuchł. O, i pielęgniarki w laboratorium.
Unrest forever.
Mówiłem, tryb demona nam się zawsze przyda.
I love the taste of evil souls in the morning.
No nie da się tego odczytać.
<laughs> No ciekawe. No chyba trzeba tak, w plecach trzeba im strzelać, żeby się ich pozbyć.
Yeah.
Ci wszędzie tym gazem rzucają.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
A ci koktajlami Mołotowa, nie?
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the morning.
No to bardzo ciekawy pomysł mieli twórcy akurat na takie zamieszki. To dlaczego taka sceneria, no takie trochę hood amerykańskie. Ale taki dziwi mnie ta lawa wszędzie, ta formacja. Przed tym gazem się uciec nie da. Dobra, po nogach go trzeba.
That's the problem with full demons. No staying power.
Ładnie się ustawili w rządku, dostali wszyscy.
Juicy.
Niby ten drugi tryb jest mocny miecza tego, ale tak powolny.
Bye-bye. Yeah.
No jednak się przydaje czasem. Jest super, jednej duszy nam braknie do przemiany. A nie, to nie super. Nie możemy tych dusz zebrać. Nam przemiana będzie tam potrzebna na pewno. A nie tutaj.
I tak myślałem, że nas trafią tym gazem. Ale my sobie z nimi teraz poradzimy w trybie demona, to będzie kaszka z mleczkiem. Kurde, gość stoi za tym. Za płotem. A nic nie ma więcej. I schodzimy do metra. No, jak zawsze nie możemy zebrać zbroi, a nas kuszą. Nie no, nie będę ryzykował. No tych miękkich gości to można tę chimerę poużywać, czy nie wiem, czyja to głowa jest.
Tastes like chicken.
Technology, Enterprise Street.
That's the problem with full demons. No staying power.
Skejciki. Znowu próbują.
Mmm, yummy. I love the taste of evil souls in the dead.
Uch, z kilku stron.
Kiss my shiny half-demon butt.
Kurde, prawie nas zabili, nawet nie zauważyłem. Jeszcze gdzieś jeden jest. No wiedziałem, że będzie tym gazem rzucał. Ach, ten gaz jest OP.
Po drugiej stronie nic... Nie, nie ma tam drugiego toru. O, gościu z więzienia. Z Painkillera podstawki. O. Ciekawi mnie, czy jeszcze wyjdziemy na powierzchnię, bo ta powierzchnia dość ciekawy setting ma. Kurde. Gdzieś tu z tym gazem przepadł. Aha, nie mamy już tutaj. Jeszcze gazem dostaliśmy.
Kiss my shiny half-demon butt.
O kurde, jakiś gigant. Nie no, ja sobie karty użyję, bo gościu nas zmiecie. Plecak mi trzeba. I po nóżkach. Nie zebraliśmy zbroi, nie zebraliśmy zbroi. Karta powinna być. 13 minut, bezsenność, potwory wszystkie, bla bla bla. Karta odblokowana. Jaka to karta? O, piekielna zbroja. Otrzymujesz pancerz o sile 20 punktów na początku każdego poziomu. Troszeczkę, troszeczkę za droga ta karta, jak na... Tak, że tak powiem, no, brązowa zbroja daje więcej punktów niż ta karta. 2000 prawie golda trzeba za nią dać. Ale dobra, nowa karta, super. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia, no i cześć.